Czy ogólnie też...
O!
Jest!
Jest! Jest i ona!
I mamy to!
Tak jest!
Siedzi, siedzi, no.
O panowie, co my tutaj mamy? Illaoi od Krzycha nawoływana, znana z wielu jego zagrań. Proszę, proszę, Kha'Zix jeszcze od Rybsona. Będzie się działo.
Tak jest. Co do tego Kha'Zixa, raz tylko był piknięty w lidze chińskiej.
Kto nim grał?
Xiao Ho.
Xiaohao?
Xiao Ho.
A tam dużo jest tych zawodników, co się tak nazywają, strasznie ten...
Oj tak. Oj tak.
Podobnie.
No dobra, drugi Kha'Zix na świecie.
Ale ten jest tym najlepszym.
Tak, i będzie, co najważniejsze.
No dobra.
XKMT, niech wygra najlepszy.
Level 1, bitka.
Czy ta ustawka była kolowana?
No tak zwana ustawka, no właśnie, na samym początku rozpoczyna to wszystko Vander, od razu flash do tyłu, ale KMF teraz dostaje sygnał i próbują lecieć dalej, to pierwsza krew, która wpadnie prosto w ręce Zamulka.
Lecimy.
Nie, no nie!
I KMF kroczy dalej, dwa flash od Devis KMT i zobacz, nie trafił!
Oj, flash w ścianę!
Zrotowany zostaje overpow, w tym momencie tarapaty, midlaner Devis X KMT ledwo trzyma się na nogach, flash do przodu od Zamulka, kolejna eliminacja dla strzelca KMF!
No dobra, 2 za 1, nie poszło najgorzej. Jeszcze Xoner próbuje, ale sam na czterech, ma flasza, Vander wraca.
Ej.
O, Marcin, duże tarapaty, flash do przodu, ARQUEL zmiażdżył swoją macką xayoo.
O!
No i na to liczyliśmy właśnie. Dymy od samego początku. Różany ataka, dajcie nam go.
Dawać, dawać. No tak, wiecie, wart postawiony i taki solo kolejkowy gameplay, nie? Stoimy po prostu, czekamy na creepy, pusujemy wave'a. Żadne stakowanie fali tutaj się nie dzieje.
Proszę, proszę, Xeoner z podejściem, Milemaciek wzięty na celownik, no i Milemaciek ustrzelony przez KMT.
Patrz.
O nie!
Rybson?
No i wykrakałem.
Ale on...
Się nie robi!
Pierwszym leśnikiem z podejściem, randombruce od razu po flashu obława na Arquela, która skończy się sukcesem. Rybson z zabójstwem dla siebie.
Niemniej jednak, jeżeli to nie będzie miało miejsca.
Ej, znowu to samo.
To się znowu dzieje, on znowu robi to samo, ale tym razem Bruce nie jest tutaj solo.
A ryba tu jest!
Rybson już czekał, ARQUEL upada po raz drugi.
Ej, ale naprawdę... Tylko zobaczcie, że okej, KMF wziął... Moment, Arquel ma problemy.
O.
Chociaż... Moment.
Ma RKM, teraz ta Illaoi. Można potencjalnie odwrócić, ale gryf jest ulty załadowane z tego Ignite'a, ale udaje się przeżyć top lanerowi Devil's One XKMT na chwilę.
Oj.
Jest jeszcze ryba.
Szybko, szybko, pomocy, pomocy!
O, Rybson próbuje się wycofać. Nie, ARQUEL próbował się wycofać, a Rybson chciał mu w tym pomóc, co mu się zresztą udało.
Oj, Zamulek.
Przeciwnik cały czas atakuje, także warto odpowiedzieć i to się dzieje, ale szterka nie trafi.
Zamulekson nie cofnie.
Sonar znajdzie, czy nie?
No nie gadaj.
O!
Po flashu ze Smite'em, żeby mieć pewność, ale Zamulek jeszcze próbuje, flash dostępny.
Okej, flash smite.
No właśnie, jeszcze ewentualnie bariera, Vander trafił idealnie jednak to wszystko. Zamulek będzie martwy. Udało się KMT zgarnąć to zabójstwo.
Nieźle.
Jak dla strzelca KMT.
O, Rybson trochę Xeoner robi dokucza, mimo że Xeoner ma przewagę w levelu.
No ale też ten Kazik spala swoją pozycję. Do tego próbuje odnieść się całe KMT. Jest tutaj Vander, jest tu Laker.
A tam ile Maćka, ale Maciek
O!
O, świetna RK.
kontruje ze swoim ultimatem, no właśnie zostaje złapany Xeoner i to shutdown prosto w ręce Marcina.
Ale czekajcie, czekajcie, overpow czyści na flance.
No przynajmniej się stara, Minemaćka wyeliminuje, ale to by było na tyle.
Double kill dla legendy i pierwsza wieża również upada.
Próbowali podejść gdzieś bliżej, rzucił się na tę falę trochę dalej, wyczyścił za pomocą Q i W. Dobre zagranie od top lanera, tylko teraz chyba wyszedł delikatnie za daleko.
No a teraz?
Trzeba palić dzierkę, ale nawet nie zdąży jej wykastować. Rybson z trzecią eliminacją już dla siebie.
To jest dętka w momencie, kiedy pojawia się smok. Punktu
No i zobacz, Laker nie wie, co zaraz na niego będzie czekać.
Nie wie, że tam jest ryba.
No właśnie, Rybson przygotowany, Arcane Shift próbuje uciekać, ale no nie, to nie wystarczy.
Oj.
Flesza też musisz zainwestować, a po drugiej stronie frontu pada twój wspierający. To jest okej.
No teraz jeśli miałby dojść do... O, mamy Xeoner.
O, tragedia.
Sola wyłapany. Erki. Trochę może być ciężko tam grać. Ryba już szuka Xeonera.
No i znalazł, to jest izolacja od tego Kha'Zixa. No Xeoner stara się kręcić. Lewo, prawo, może jakoś ucieknę. Nie uciekniesz! Kiedy ta grupa pościgowa Kha'Zix, Leona, Kajsa, no po prostu cię zwęszą. Xeoner upada po raz trzeci. Czekają na falę. Ta wieża całkiem sporo hapeków jeszcze ma. Bruce absolutnie to nie wzrusza, że cały czas ma wyciągniętego tego ducha za pomocą maski Illaoi.
A Kha'Zix cały czas pusuje na środku w tym momencie.
Korki teleportuje.
Na plecy.
Okej, czy over coś zmieni?
Wiedzą o tym zawodnicy KMF, no to jest sygnał do ataku.
Dobre wejście.
Vander dostaje zielone światło, ale Rybson szuka eliminacji i ją znajdzie. Dwóch zawodników już nie ma. Xeoner i Arquel jako pierwsi gryzą ziemię.
Ale!
Over!
Chyba Overpow po flashu zrobi shutdown na Rybsonie.
Oh!
Nie, pomocy z góry nie było potrzeba, bo na razie wszystko idzie nie najgorzej.
Oj, pomocy na dole zaraz.
Po raz trzeci.
Bruce po raz kolejny widzi Arquela i od razu palec na ultimate.
A kto biegnie?
O właśnie, ryba, ryba.
Zgadywanka. Kto jest na bocie?
A Arquel, okej, no z wykastowanym ultimatem wyleczy się, ale
A może tepek do ucieczki po prostu?
No w sumie mógłby.
za późno.
Jakby to od razu zagrał, może by to było niezłe.
Ej, ale trzy razy w taki sam sposób?
Oj!
Naprawdę? Wiecie, no Arquel widzi, że Demolish się zaczyna prokować i on musi. No naprawdę, i on musi.
Zmysł top lanera.
No jak już... Over, wow, do przodu, jazda wstają.
Ulala, szukają dalej, szukają. Xayoo związany.
O, związanie!
Xayoo wyeliminowany przez Overpowa.
Ale ryba będzie czyścił, ryba wjeżdża!
Poluje na Xeonera i znajdzie tą eliminację, próbuje uciekać, ale czy to mu się uda? Jeszcze double killa zgarnął na samym końcu!
Thunder.
KMT myślało, że jak złapało Marcina, to też pana bogi za nogi złapali, ale nic bardziej mylnego, KMF to odwraca.
I czyżby to miał...
Ona się zbliża do piątego przedmiotu.
Ojej.
O, Maciek z plantem, szuka wejścia i to wejście też znajdzie.
Agresywny Maciek.
randombruce poprawi jeszcze ultimatem Xeonera, rozjechany zostaje leśnik KMT.
Nie widzi gry Kazyra?
I kurczę, no tak jak dobrze się zapowiadało, myślę, że trochę trzeba winić Xonera za to, że nie udało się z tego fajnego początku
O!
O!
zrobić czegoś więcej, ale teraz...
I stary, stary goni syna!
O nie!
Nie! Ale nie będzie, nie uda mu się to, zamulek na ratunek! Podchodzą pod górną alejkę.
O mój.
Ostatnia wieża tieru trzeciego. Stoi Aleksander, upada jako pierwszy. Randombruce wchodzi do przodu ze swoim ultimatem. Kasuje leśnika, overpow wzięty na celownik.
O!
Bardzo mało brakło, żeby faktycznie midlaner KMT jeszcze padł, ale jednak to i tak udało się zrobić. Ostatni bastion, ostatnia walka w tej pierwszej grze. I pierwszy punkt w tej serii zdobędzie KMF.
GG well played. 32 minuty. Trochę to potrwało, ale jednak KMF na tej pierwszej mapie okazuje się lepsze.
No właśnie, 32 minuty to wcale nie jest taki długi mecz, ale on tak się snuł, on tak się ciągnie.
No.
Jak na razie?
Niby mało HP, ale Warwick ma bardzo dobry sustain.
No nie, ARQUEL się podleczy, to jest właśnie złudne. To jest najgorsze, jak grasz na Warwicka. Nigdy się nie możesz nabrać, że możesz go zabić.
Oje.
No i to tyle by było.
Dobrze. Frajgo się śmieje, bo <laughs> widzicie,
Oj.
on się nie nabrał, ale za to ARQUEL nabrał się na turet.
Bo mogło być dobrze.
No właśnie, cieszę się, że sam się zreflektowałeś, bo nie wiem, czy ta pierwsza część zdania była prawdziwa.
Mogło być dobrze, mogło być.
Okej.
Rybson.
Rendezvous na topie, Xoner pędzi na pomoc.
Frajgo nie jest tutaj sam. Oxoner już na ratunek swojemu toplanerowi. To ma prawo się udać potencjalnie.
Tak.
Frajgo jest mocno bity, mniej niż pół HP. ARQUEL odpalony E, Fear w dwie osoby. No, jednego i teraz po raz kolejny Devil z KMT. Oni w defensywie, chyba że Xoner to wbicie pod wieżę jest!
Okej.
Udało się! ARQUEL zgarnia eliminację.
I double buffik również dla ARQUELa, więc ta linia jednak wraca na dobre tory.
No, tutaj ładnie wyczekał Xoner.
Oj, oj, oj.
Chcemy do samego końca.
Ale oj, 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 Minemaciek, flash do przodu, Ignite od razu, pełen zestaw! Zamulek z kolejną eliminacją.
ARQUEL. Mimo wszystko te duele powinny być dla niego cały czas korzystne. Ładny sidestep od Lakera, udało się wydodżować Kokonowi Maćka.
Dużo tych obrażeń, Deadly Flourish nie trafia. Mile Maciek prawie że solo zbił pół HP Lakerowi.
Rappel.
No ale to jest właśnie Eliska, prawda? Jednak ten dem... O, ale patrzcie, jaki wave się marnuje.
Oj, oj, wielka szkoda, no próbują go wyzonować.
Ojej.
Lakera.
Laker próbuje się przebić pod wieżę.
O, brakuje autosa, żeby zabić faktycznie Fist of Warfare. Padnie w ręce KMF.
Ale te próby siły, to powiem ci naprawdę, Bialito, najmniejszy wymiar kary, to, że Laker straci tyle creepów pod tą wieżą.
Zobacz, to jest 53 do 39.
To jest fatalna informacja.
ARQUEL.
ARQUEL leci!
Leci, leci, odpalony ultimate, ale tak samo kontruje to Olaf. To wystoi finalnie lepszy lifesteal będzie po stronie Devils One X KMT. Oni to wygrywają, wygrywają tę wymianę. O, dokładnie, ARQUEL to ustał.
O! Kolejny obiekt neutralny, no i jeszcze przełamać wieżę. Zobaczymy, czy to się uda. Jak na razie KMF z delikatną próbą nałożenia presji na górną alejkę. Jest tutaj Minę Maciek.
Arquel nie ma erki, to jest bardzo problematyczne. No i zresztą ile obrażeń leci tutaj od Frajgo, no banalna eliminacja dla KMF.
Eliska Gaming, o to właśnie chodzi. Oj, tańcz, lakier, tańcz.
Tyna, pierwszy strzał nie trafiony, ale drugi już jak najbardziej. No i czeka, czeka Zamulek z tym ostatnim strzałem. A nie trafiony jednak. Myślałem, że przeczeka to maksymalnie, aż Rybson będzie mógł podejść. Ale no właśnie, no Rybson wchodzi na gotowe. Tak naprawdę Laker spróbuje zrobić z tego jeszcze 1 za 1, ale
Lakier.
O!
ile to było obrażeń, ła! Garda wysoko, kiedy Rybson wchodzi na bota.
Ale jest teleportacja.
No.
Wściekły Arquel się napędza.
Ultimate jest dostępny do Arquela, jak na razie pojedynek Arquel kontra Rybson, ale to Arquel właśnie zmierza do zakończenia tego pojedynku. Zamulet już upada, a Rybson zaraz do niego dołączy, double kill dla Overpowa.
O.
Oj, xayoo łapany, 3 na 1, na łysego! Oj, martwy Marcin.
<laughs> Ale Arquel kompletnie ignoruje w ogóle swoją linię. Zobaczcie, on ma 64 creepy.
Żeby potem się nie okazało, że Frajgo będzie go outlevelował. No, na pewno nie w takiej sytuacji, kiedy to Milemaciek jest łapany, ale Zamulek całkiem blisko i nie tylko on, bo Rybson też już tutaj zmierza z odsieczą.
Arrow.
Leci strzała, o, Milemaciek tym nie dostał, stankował do Rybson na Ragnarok.
Strzałka, strzałka!
Overpow już po spalonym flashu, ale Ragnarok się skończył, ale Public Execution zagrane od Frajgo, shutdown prosto w ręce Zamulka. Xoner stara się nabić jeszcze właśnie przeciwnego strzelca. Ale czy to się
Odpel.
O!
uda? Przeleciał z tym flashem, ugryzł się dobrze! Eliminacja dla Davis One X KMT, Vander odpala ultimate'a, leci, wylądował!
Jazda! Arquel idzie czyścić!
Rybson na targecie, czy Arquelowi się udało? Udaje się! To Vander z eliminacją, ale Frajgo bardzo szybko wyrównuje skor. Xoner.
No ale to KMF Davison i Scam to odpuszcza oba obiektywy?
Czyli skipujesz smoka?
Tak, na to wygląda Frajgo. Po prostu zerknął do Overpowa, żeby się przepozycjonować, a w międzyczasie Arquel upada na bocie!
Oj.
A Frajgo stara się to jeszcze wytańczyć. No 3 na 1 tutaj przyszło. No uda się go zabić.
Prawda?
Prawda?
Tak, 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 musi się udać.
Nie, no uda się. Jest, Frajgo, ale to wymęczyli dobrze, ale okej. To jest
Void Grubsy oddało pierwszą wieżę, oddało plate na midzie i oddało kontrolę nad dolną rzeką
top lanera i top lanera!
i top lanera po raz drugi w zamian za shutdown dla Wiktora.
Jej.
Nie wiem, czy było.
No ten Jhin lata na skończonym Infinity Edge od jakiegoś czasu.
Arquel.
Łapany.
Markę? Oj.
Szósta wywrotka top lanera Devils One x KMT. No.
Masz target champions only. Więc jak niefortunnie naciśniesz, to nieironicznie może ma to sens.
Okej.
O.
Fortunnie ta strzała trafiła. xayoo wyeliminowany, eliminacja dla Lakera. Nie jest ten moment. Choć kto wie, może jakaś cudowna walka. No David Swanix KMT faktycznie potrzebuje takiej jednej naprawdę mega dobrej walki. I mogą obrócić kontrolę w tym meczu.
O, jadą!
O. Może teraz, może teraz! Wander z wejściem, Wander zresztą z zabójstwem. Marcin upada po raz kolejny. David Swanix KMT dostają sygnał. Czyżbyśmy mogli szukać?
Leci Warwick!
Leci kurtyna rozstawiona.
Jazda, wiadomo gdzie stoi Jhin!
A nie mogą dalej, boją się tych strzałów, boją się tego czwartego, ale to już minęło. Overpow, całkiem dużo tego obrażeń, ale wchodzi Frajgo, eliminacja. Prosto w ręce Rybsona i teraz to KMF próbuje odbijać dalej. KMF to może wyglądać dobrze, no właśnie. ARQUEL zabity, KMF wygrywa finalnie tę walkę.
Jeszcze Deadly Flourish, ale leci Wander głodny. Strzałka. Ach, no nie trafi.
O.
Wielka szkoda. To jest po prostu dany Herald.
Oj, oj, oj.
Wander związany.
Jest tarczka.
Ale
Jest wjazd od Xonera.
oj, ale nie wiem, to było takie dobre, bo Xoner wyparował po prostu. Ragnarok odpalony od Rybsona, próbują lecieć dalej. ARQUEL po flashu, no po raz kolejny. Zwycięstwo dla KMF, a to nie koniec. Kurtyna rozstawiona, ARQUEL bardzo mocno obijany, Wander zasłania go swoją własną piersią.
Upsi.
I Wander z tego raczej nie wyjdzie, kokon odpalony i oj, wyparował nagle! Wspierający Devils One x KMT. A teraz próbuje, Laker próbuje, agresywny flash do przodu, to jest eliminacja, będzie zaraz kolejna.
Ale może da radę Van... Laker, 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 laker!
Dokładnie tak, Laker z triple killem dla siebie, xayoo jeszcze próbuje i ustrzelił. Strzelca Devils One x KMT to triple kill dla legendy, to może być zaraz potencjalny kwadrat, chyba że overpow to jeszcze ustoi.
Kwadrat dla xayoo?
Złapany na smycz, Mantra Q, dużo obrażeń, overpow flash do przodu, jest!
O!
Uuu!
Overpow wygrywa ten pojedynek!
Chyba że to jest pułapka.
Na pewno nie wie?
Wander ma TPK.
Okej, okej. Kupił czas.
Czy Erkę. Skacz, Wander, skacz!
Pomocy!
Oj.
O, to chyba tyle.
Czekaj, czekaj, czekaj. On kajtuje jeszcze.
Chyba że?
Zostawili go już.
Czemu nie skaczesz tym Wanderem?
Ej, dużo obrażeń zadaje! Over, aj!
Teraz klika Tomerkę.
No nie!
Nie. Nadchodzi też miny Maciek. Xoner sobie robił golemy.
No i tu leci teleportacja.
Jest teleportacja.
O nie, nie, nie!
O Boże.
Nie patrzcie, dzieci.
Devils One XKMT. Co tu się dzieje?
Mamy różowego.
I moment, bo pada laker na środku mida. Okej. Ale za to będzie smok.
Tak.
Trzeci?
Tak, tak.
Co to za Bro, co tu się dzieje? On myślał, że już dobiegają KMF-y, tak?
Chyba... Tak.
Chyba ta, no, najprędzej.
Tak.
Jej.
Szybko, zanim gra się skończy. Różana Atakan. Dostajesz dużo różyczek, które mają zamplifikowane działanie, dają więcej ci statystyk, czyli expa i Adaptive Force'a. A dodatkowo wzmocnione są wszystkie inne epickie bonusy.
Plus. Dokładnie tak.
Czyli smoki, tak, i barony.
Dokładnie. Dokładnie tak.
Tak jest, overpow.
Rybson odpalony Ragnarok, ale on tego shielda dostał, to nie jest normalne! To nie jest legalne! O panowie! Okazuje się, że Devils One x KMT to jest tylko kropla w morzu drużyn, a KMF to płonąca plama ropy. KMF 2, Devils One x KMT 0.
No liczyliśmy na trzecią mapę, ale niestety nic z tego. KMF 25 kili w 26 minut. Może jeszcze ARQUELA po raz ostatni?
To jest Bruce.
<laughs> Kamera Bruce'a tam jest.
Co to jest?
ARQUEL? Pentakill ARQUEL?
Penta! Dajcie!
Penta dla Arquela?
Nie, jeszcze się wywróci na spawnie, ojeju.
Aj.
Nexus G, G, 2-0 KMF.